Ha! Kraina żwawych trupów! Nareszcie! Przynajmniej jest cisza i spokój. A ja myślałem, że tu się będzie roić od jakichś przerażających, gnijących trupożerców. <laughs> Haha, głuptas ze mnie!
No tak, Globox, spokojnie.
Głuptas ze mnie! Głuptas ze mnie!
<laughs> Oho, tutaj możemy nabić sobie naprawdę niezłe combo. Dlatego zbieramy jak najszybciej tutaj wszystkie. Dobiegnę, dobiegnę! Nie dobiegłem. Hmm. Ale bardzo przyjemna mapa. Kurde. Naprawdę podoba mi się. I nie pamiętam jej. Dlatego... Hmm, hmm, hmm. Co tam, Globox? Co się stało? Skakujemy tu. O, jeszcze jednego zapomniałem. A to za chwilę weźmiemy. <laughs> Globox! Spokojnie. Za chwilę przyjdę. Muszę wziąć sobie. Ha! Czternastą już chyba klatkę. O, duszek.
Lecę, zaniosę dziadka na ba...
Okej. Dawaj broń. Uuu, dobra, jest, jest, jest broń. Ups, dobra. <clears throat> Tam sobie tańczą jakieś smerfy, czy co to jest? Globox, spokojnie. Ohoho. Dobra. Tak to zrobimy. Jest. Dobra. I znowu. O, jeszcze to szybko. Jest, dobra. Teraz skarbonki. Hmm, bardzo przyjemna mapa taka. Muzyczka też jest podniosła, fajna. Podoba mi się. I nie pamiętam jej.
L.
Tego naprawdę śmianie tutaj będzie.
L.
Gdzie mam teraz iść? Tutaj. Po tych platformach. O, i mamy fajną broń.
L.
Lubię ją. Tą lubię broń. I chyba to trzeba zbić.
L. L.
Sekundy.
L.
Dobra. <clears throat> Zbijemy tą klatkę. Udało się. piętnasta klatka. I dostaniemy teraz właśnie chyba jakąś inną broń.
O, lecę. Trzeba wyczesać szynszyla. L.
Wbrew mojej woli! Nie macie prawa! Chcę rozmawiać z adwokatem!
Cicho. Zobaczymy, co tam się znajduje. O, no spoko jest, ale już mój pocisk zawraca. Dobra, luz jest. Idziemy po wodzie. <gasps> Uuu, lubię tą broń. To, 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 to lubię akurat, nie. <laughs> Nie, teraz musimy to wziąć. Okej.
A, światło! Widzę światło! To chyba wyjście! E, e, zaraz. Nie, nie, w sumie to może...
<laughs>
Łobuz, wstydź się!
Przepraszam. No nie, oczywiście musiał on zaatakować.
Jeszcze się policzymy, gówniarzu!
Jak ty do mnie mówisz? Dobra, Mroklum jest zabity. I teraz musimy tą śliweczkę oddać sobie tutaj na ten pachołek. No nie, drugi musiał oczywiście. Ała, ała, ała. Ej, ziomek, spokojnie. Dobra. Jeśli ten poziom będzie długi, to... E... Aha, nie, wybierzemy jeszcze raz. Celujemy. Rzut. Za trzy punkty jest. Dobra. Globox, chodź. Nie wiem, jak ty się wes wespniesz, ale... Aaaa! Gówniarze! Ała, dobra, spokojnie. A, to jest fajny system, że mogę ładować broń i uciekać. To praktycznie jeśli ktoś jest zręczny, nie ma szans, żeby go dotknąć. I z tamtej strony jest jeszcze jeden gościu. A, głupia kamerka. Jest. <clears throat> Dobra. Tutaj coś ciekawego? Życie. Życie się przyda. Nie mam jeszcze go pełnego, także... Oho, a to co? Jakieś dziwne katakumby. Czy co to jest?
Pić!
Nie! Zostaw to! Ci głupi! O, masz! Hehe, bańka, bańka. Dobra.
Trochę mnie buja.
Ła, ła, ła. O, kolejne mroklumy. Teraz niestety mają jakąś dziwną broń. Są potężne, ale nadal i tak padają na hita. Haha. A to co? Co to jest za gnojek? Jaki typ? Gość unika tego. Jak ja tego zabiję? No. Jak ja go zabiję? Okej, jego się nie da trafić. Co teraz? Globox, pomóż mi. Okej. Ale tak na serio. Nie da się go trafić. Spróbujmy tak, no nie. On unika tego. No fuck! No i co? Co ci twórcy gry zrobili? Jak ja mam niby go zabić? No powiedzcie mi, ała. On prędzej mnie zabije.
No. Tylko się przewraca na bok. O. I jeszcze dość mocno. Cholera no! Gdzie ja mam iść? Chyba że będzie jakaś broń tutaj. O, tam coś jest. He. Dobra, może tu jeszcze coś innego znajdę. <gasps> Wow! Wow! Mój raj, kochanie. Juuu! Wiedziałem, że coś fajnego znajdę. A, widzicie, tutaj jeszcze mamy ten duży klejnot. Aha! Wiedziałem, miałem do tego talent. Pozbieramy jeszcze sobie. Fajnie te rzeźby lodowe wyglądają. Znaczy to coś, co miało być chyba z lodu. Ale fajnie, podoba mi się to. No jeszcze jeden i idziemy po największy punkcik. Juhu. No. Chodźcie tutaj. Nie możemy pominąć żadnego <clears throat> punkcika. Hmm, a troszeczkę uniemożliwia mi to ta kamerka. Ale tak, już mamy. Tu z tysiąc pięćset. Masakra. Dobra, o, jeszcze jeden. <clears throat> No i co, było fajnie, ale musimy wracać. Brudna robota, rozumiecie.
Pić! Dajcie mi pić! Byle szybko!
Spokojnie, ja tutaj muszę jakoś wyczaić, jak go zabić. Hmm. Cholera. Tutaj mamy życie. No nie, to już by się za daleko było. Hmm. Fuck. Nie wiem, co tutaj wymyślić, a nie mam czasu na sprawdzanie tego. Hmm. Cholera. Jakim innym sposobem mogę go zabić? E, nie licząc strzelania w niego. No patrzcie, też nic tak mu nie mogę zrobić. Co ja mogę? Okej, spróbujemy czegoś takiego. Oha, dobra. Czyli tak trzeba go bić. Dobra. O to chodziło, jakoś to wyczaiłem. O, tego się nie da. No i już spokojna muzyczka. Tak, było gorąco przez chwilę. Lecimy zlew przed pet. O ty kur... Okej. O, kolejna klatka. Co tutaj mamy ciekawego?
Lecę, będę rzeźbić w marchwi.
Mhm. I punkciki kolejne. Cholera, głupia kamerka, głupia kamerka. Jest życie!
Au!
Gdzie jest to życie? Dawaj moją broń. Ej. Ziomuś. Aha, jest tam. A cholera, co to jest? A to co? Nowa broń? Nie, wsiadłem do swojego kapcia. Aha! Rozumiem, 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 pamiętam to. I teraz będzie bardzo nieciekawie. <laughs> Jak ja mam to niby? Jak ja mam wygrać? Ja nie wygram tego. <laughs> No, patrz, jakie on gość uniki robi, no. Hmm.
Dajcie mi pić, albo pozatykam mu tętnicę!
Spokojnie. Głupek. Jest! Jeszcze z trzy razy. Nie, z dwa razy będę musiał go uderzyć. Chwila skupienia. No! Fuck, o fuck, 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 fuck. Milimetry. Miał farta. Jest! I jeszcze raz. Dwa razy go uderzyłem. Fajnie, fajnie. O fuck, o fuck! Ajajaj. Mhm. Po prostu zajebiście. Muszę to jakoś tak konstruktywnie to uderzyć. Teraz. Jest! Dobra, dobra, dobra. Nie ma się, nie ma się co cieszyć jeszcze. No. Okej. Tu, tu.
Wybaczcie, chłopaki, musiałem trochę przewietrzyć. <laughs>
Mhm, okej. I szybko, szybko, szybko! Jest! Nie! No. Kurde. Głupie. W ostatniej sekundzie. O nie, dobra, teraz już chyba nie, dobra, teraz nie zdążę. Przez moje zakłopotanie. Dobra, biegniemy, biegniemy szybko.
Pić!
Spokojnie, Globox, przesuń się.
Dajcie mi pić! Byle szybko!
Dobra, Globox, skończymy chyba tutaj ten etap. Ho. Okej. Jesteśmy. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że udostępnili nam nowy poziom premiowy, ale ja tutaj kończę odcinek. Cześć, na razie.